Mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie.
Ja nie mam kasy.
Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie.
Dubbing jest świetny.
Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Tak wtrącając. Bardzo fajnie.
Czemu by nie? Ile mam ci zapłacić?
Ale wolę być miły.
Niewiele. Dziesięć bryłek rudy, to wszystko.
Nie mam. Nie mam.
Nie mam tyle przy sobie.
Trudno, wezmę co masz. Resztę dopłacisz przy następnym spotkaniu.
Co on robi?
Zobaczmy. O, przyjmuję również mniejsze datki. W końcu liczy się pamięć. Dzięki za rudę, chłopcze.
Co on wziął?
Od tej pory będę miał na ciebie oko. W obozie nic ci już nie grozi.
Co on ode mnie wziął?
Do zobaczenia.
Czy tylko patrzył?
W obozie nie musisz się niczego obawiać. Będziemy mieli na ciebie oko.
Okej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przyznam, że się wystraszyłem. No.
To nie było zbyt...
To jest Grim.
Lepiej się do tego nie mieszać. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może on siedzi w chacie? Hmm. Graham. No, szukałem cię. Se w chacie stoisz.
Chciałbym kupić mapę.
Jasne, co cię interesuje? Im więcej widać na mapie, tym jest droższa.
Aha, on mi zabrał bryłki w Kijowie, nie mam czym zapłacić. Co ci dam? Dam ci zielonego nowicjusza. Wytrych. Czy nie? Nie, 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 nie. Wytrych się przyda. Pochodnie, bo mam jeszcze pochodnie. Albo nie, warto mieć zawsze drugą. Co ci mogę dać? Ryżówkę, chrząszcza, wino. Zobaczymy, po ile są te mapy. trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt bierze. No i coś mi dajesz, nic. Masz coś po jeden? Chyba było trochę nierówno. Ale mam mapę wreszcie. Ile ona pokazuje? Przynajmniej tyle, bo mam nowy obóz. Tam, gdzie pokazuje strzałka stary obóz i starą kopalnię. Na razie tyle starczy. Sek- obóz sekty, gdyby ktoś chciał wiedzieć, jest zupełnie po drugiej stronie.
Ludzie zawsze gadają.
No dobrze. Skoro, skoro udało mi się zdobyć mapę, teraz ja pójdę po list do Jana. Jan da mi listę zakupów do Biedronki, a ja będę musiał oddać ludziom z nowego obozu, dokładnie i Laresowi, żeby on był ze mnie... Jaki jumper! Żeby on był ze mnie... On był ze mnie dumny. Aha, płynę pod prąd. Super. Ciekawe, czy tak będzie szybciej. Wow, ale fajnie. Chyba pieszo będzie lepiej. Wow, ale się topię. Hmm, dobra. I tak jest długi odcinek. I tak będę musiał go pociąć. Przynajmniej coś zrobiliśmy. W następnym odcinku dopiero udamy się do starej kopalni. Przepraszam, że taki nudny odcinek. Mam nadzieję, że trochę jednak wam opowiedziałem. Ostrzegłem was przed spoilerem. Zdobyliśmy mapę i teraz to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. I niech Gothic będzie z wami. Trochę dziwne. Ale dobrze, cześć. Przepraszam za cięcie, musiałem coś zrobić. Teraz mam pewien plan.
Schowaj broń! No schowaj!
Sorry. Zaatakuję albo spłoszę. Hello? Come on. Kurczaki zmutowane. Dobra. A, pudło.
Masz szczęście.
Co to leży? Krwiopijca? Skrzydła. Nie wiedziałem, że umiem zbierać skrzydła. Teraz biegnę przed stado złych... Zły, złych. Oni tam są to. I pójdziemy do pana Jana. <laughs> Pana Jana. I odbierzemy mu tę listę i zaniesiemy ją Laresowi, żeby on nas pochwalił. Wziął na kolanka, pogłaskał, powiedział, jacy to jesteśmy wspaniali. Dał nam czekoladę. Co ja gadam?
No szybciej. Szybciej nie umiesz. Aha, po co ja was zatrzymuję? Zrobię cięcie. Jak widzicie, jesteśmy już pod murami starej kopalni. Ale syf. To niezbyt pusto tu trochę. <laughs> Nikt nie pilnuje? Patrzcie, nikogo nie ma. Pusto. D -d -d dziwne. <coughs> Wejdźmy do środka, to może ktoś tam będzie. Loading screen. A, już jest ktoś. Mam nadzieję, że nie będzie do mnie pretensji, że tu przyszedłem. Drake.
Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie.
Nawet echo jest.
Na dół można zejść po rusztowaniach. Wszędzie dookoła kopacze wydobywają rudę. Musisz bardzo uważać na pełzacze. One też są wszędzie dookoła. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania tutaj jest od razu przetapiana.
Na co powinienem uważać w kopalni?
Przede wszystkim na pełzacze. Groźne bestie. To przez nie musieliśmy zrezygnować z wydobycia w paru jaskiniach. Niestety, pożarły nam już sporą grupę kopaczy.
Opowiedz mi o pełzaczach.
Wiesz, zaschło mi w ustach. Przynieś mi piwo, to ci opowiem o pełzaczach.
Proszę, wypij moje zdrowie.
Dzięki. A co do pełzaczy, żyją w dużych stadach, głównie w bocznych jaskiniach. Jeszcze nigdy nie widziano ich tutaj, w głównym szybie. Gdybyś spotkał kiedyś pełzacza, wiej ile sił w nogach. Albo stań plecami do ściany. W ten sposób będziesz miał jakąś szansę.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z wężem. On zajmuje się wytopem. Albo zapytaj Jana, on tu rządzi. Odpowiada za organizację pracy w całej kopalni.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Poszukaj go na środku głównego szybu, obok składowiska. A, jeszcze coś. Znasz Torusa, prawda? Zapomnij o nim. W kopalni rządzi tylko jedna osoba i jest nią Jan. To nasz szef. Jak podpadniesz jemu, podpadniesz nam wszystkim. Zrozumiano?
Do zobaczenia.
Hmm. Kopacz Glenn. Jak on ma imię, to z nim pogadam, bo może warto będzie się czymś yy, dowiedzieć.
O czym powinienem pamiętać, będąc w kopalni?
Uważaj na pełzacze.
A to wszyscy mówią.
Im niżej zejdziesz, tym częściej możesz na nie wpaść. Te przeklęte stwory przychodzą chyba wprost z królestwa samego Beliara. Bez przerwy słychać, jak grzebią i kopią, siedzą w ciemności i czekają na jakiegoś biednego górnika, z którego zrobią sobie obiad. Są bezlitosne i bardzo szybkie. Jeśli ci życie miłe, uciekaj stąd ile sił w nogach. Prędzej czy później padnie i na ciebie.
Swoją drogą ostrzeżenie dla Minecraftowców, którzy lubią łazić po jaskiniach. Uważajcie na pełzacze. Chłe, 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 nioch, nioch, nioch. Co to jest? Coś tu było. Kurcze ziele. Jeszcze coś, kurcze ziele. No i piekielnik. Pieka, piekarnik. Nie, nie wiem. Piekielniki same tu rosną. Nie wiem, na co mogą mi się przydać. Może jest jakiś bonus H P. Ale mam taką nadzieję, że szybko załatwię sprawę z Janem. O, to mogą być pełzacze. Ale dziwny most, strasznie krzywo zrobiony. Udajmy się do Jana, gdziekolwiek on jest. Ty kto? Aeron. Dziwne imiona. O, usłyszałem grozę. Gdzieś. Mnóstwo tych piekielników i kurczego ziela, to pewnie są jakieś jaskiniowe. Gadam z Ulbertem.
Co się znajduje w składowisku?
Nie twój interes.
Założę się, że zaschło ci w ustach od tej ciężkiej pracy.
Jeszcze jak! Chętnie bym się czegoś napił. Może mógłbyś mnie czymś poczęstować, co?
Proszę bardzo, na zdrowie.
Dzięki.
Dzięki. Już piwa nie będę miał, jak stąd wyjdziemy.
To jak z tym składowiskiem? Jest tam coś ciekawego?
Kilka skrzyń, w których przechowujemy zapasy. Niestety gdzieś się nam zapodział klucz.
Zapodział?
Założę się, że to sprawka Alefa. Temu człowiekowi nie można ufać.
Słuchaj, Jan i pozostali siedzą teraz na dole i zajadają się pieczonym mięsem.
Co? Beze mnie? No nie, już ja im pokażę.
No, czyli będziemy mogli wziąć coś ciekawego, tylko musiałbym mieć raczej klucz. Otwierania zamków jeszcze nie znam tak dobrze. Co to było? Myślałem, że strzała leciała. Już, już bym uciekał od razu. Jan, o. I zobaczcie. Przysłał mnie Diego, mam odebrać listę.
Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
I teraz nie wracamy do Diego, tylko do Lestera.
To ty jesteś Jan? Szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Rozejrzę się trochę.
Nie sprawiaj żadnych
Ej ty, tam nie było żadnego.
E, cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia. Może masz coś, co chciałbyś sprzedać?
Jasne, co tylko zechcesz. Jeśli masz dość rudy.
To teraz trochę posprzedajemy. Aha, ja w ogóle nic o tym nie powiedziałem, pewnie już zauważyliście. Ale tu handel wygląda tak, że ja mu coś daję, a on mi daje coś w zamian.